Zaczekajcie chwilkę, bo ja będę gadała mega niewyraźnie. Hejka, witajcie na naszym kanale. Sorka, ale no, ja mam taką chrypę rano zawsze.
I jest przeziębiona.
I jeszcze jestem na dodatek przeziębiona. A więc no, i sorka za odgłosy w tle. <coughs> Jak robię tak, to nie, że tak przypadkowo robię, tylko tak specjalnie, okay? Że jak kaszlę, to że moja rodzina, że na przykład malutka siostra. Ej. Dobra, nie chcę wiedzieć, gdzie on jest. Muszę wstawać.
A patrz, jeszcze tu mam plecak dla siostry.
Wow, ja też go mam. Dobra, muszę wstawać. W sumie pierwszy raz wstałem pierwszy. Chyba w życiu. Mega jest gorąco. Chyba to się biorę. O kurde, was też zawsze tak wkurza. Jak ktoś tu nie ma tych toreb, to nie ma, wiadomo, no ale no. Dobra, to bym miała takie kapelusz bardziej. To bym miała. Tu.
Miała czy miała?
Miała.
Patrz, jak pięknie wygląda.
Aha. A jaki dla ciebie to jest wzrost? To jest ten największy wzrost?
Mhm.
Niewiarygodne.
Wiarygodne.
Nie. Dobra. <clears throat> Albo dobra.
To jest największe. Chyba.
Jakim cudem ty pierwszy wstałeś? Właśnie też nie wiem. Dobra, idziemy je budzić. No zdecydowanie. Co, naprawiłeś tą szafę? No właśnie, jeszcze nie skończę. W sumie mogę jeszcze windę naprawić, bo tu była jakaś. Tak myślałam. To ponaprawię.
To winda od samego początku była...
Jakaś dziwna, no.
A ja ją jeździłam.
Nie chodzi w grze.
Ale no wiem.
Okej. Skończyłam. To chodźmy. No to mówię ci.
Ale kiedyś.
No to może tak. A nie wstawaj. Uff, co chcesz? No nie co chcesz, tylko się ubieraj. To wyjdź mi stąd. A kisz. No w co ja się dzisiaj ubiorę? Mam tyle fascynujących ubrań. <laughs> W to. No i tym wyglądam. Czemu to jest moja piękna sukienka? Naprawdę. <coughs> Jedziemy to tu gdzieś dzisiaj? Nie wiem. Jak mama coś wymyśliła, to pewnie tak. No dobra. Co ja bym mogła porobić? Poczytam sobie falę. Fajna. Zaczekajcie. Mega fajna to jest.
Ile już umiem?
Halo, wstajemy. Mama? Nie, no wiesz, teletubiś. Czemu ciocia? Ale mama. No szczęście. Chciałaś mnie zabrać. Mogę ci w sumie pomóc, co? Tak. Dawno cię w sumie nie widziałam w tej pieluszce. Dobra. I zaczekajcie, idę po ładowarkę. Dobra, nie, nikt nie wiedział, że mi telefon spadł. W sumie nikt nie jakby... No dobra, trudno już.
Ale to jest dźwięk. Fajne, nie? No.
Chcesz gryźć?
Pogram w Toca Boca.
Ślicznie.
Czemu? Czemu sobie dzisiaj nie pograsz w Brawl Stars na przykład? Zawsze grasz w Toca Boca. Mamuś. No co? Kupiłaś by mi taki jeden dodatek. No ile on kosztuje? 10 zł. No tak. A wydasz na mnie 40 zł w Toca Boca. Jeśli to będzie dla ciebie mega... W sumie za niedługo masz urodziny, to będzie już ode mnie prezent na urodziny twoje. I hurra, no to patrz, co ja chcę. To ja chcę ten, bo jest mi bardzo, bardzo... To ja chcę ten. On jest ładny, mama, nie? Tak, bardzo. I patrz, jaka to jest ładna ściana. Ta nie ta tapeta, w sensie taka tapeta, no ale widzisz ją, taka drewniana. No widzę. Ładna, nie? No bardzo ładna. I drugie chcę to. 30 będzie mogła zrobić postaci i patrz, jakie tu są ładne rzeczy. Patrz, jakie ładne tu są.
No, piękne.
Kupisz mi to?
Tak.
Dziękuję. Ładne, mama, nie? No, ładne. No to proszę, kup mi to. No dobra, to... <clears throat> Idź pogadaj tylko coś z siostrą, a ja ci to kupię, dobrze? Może ci coś jeszcze dokupię. Dobra. Jej. Jej. Cześć, tatuś. Cześć. Tak. Mogę ją wziąć na rączki? Możesz. Ta ta la la la, ta ta la la la. Cześć, Zusia, co robisz? Ja czytam książkę. A wiedziałaś o tym sekrecie?
Ej. Kochani, samo, w sensie wiedziałam o nim, bo ostatnio to już odkryłam. Przypadkowo. Mama mi kupi dodatek w Toca Boca i może dwa dodatki i może mi coś jeszcze dokupi. No, okej. Cześć, mamuś, zrobiłaś mi to już? Tak, obejrz sobie. I potem zaraz powiesz, czy jesteś zadowolona. Chodź tu. I no ten dodatek z ściankami jest. To jest super. Te ubranka są. Chwila, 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 chwila. Nie miałam całego miasteczka. Dziękuję.
Ćwila, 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 ćwila.
Chwila, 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 chwila. Chwila, chwila, chwila. Ale jestem demonem. A ja cię nie lubię, mamusiu. O, o, o. Chila, chila, pana, chila, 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 pana, chila. Hi, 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 hi. Dobra, ja się tu będę bawiła.
Ćwila, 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 ćwila. Ja nie miałam całego miasteczka. Widzisz, jakie to jest śmieszne? Co?
Mucha mnie w dupę ugryzła.
Wow, łazi cały czas po stopie, mnie to nie denerwuje.
<laughs> Ale mnie po dupie ugryzła.
Mhm, na pewno.
Naprawdę mnie w dupę ugryzła ta mucha. Kochani.
Żebyś się zaraz sama w dupę nie ugryzła.
Nie dosięgam. Chwila, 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 chwila. Siadaj tutaj. Siadaj mi tu, bachurę. Rito. Chyba jest okej.
Lena Lena, ile masz procent?
18.
Na pewno. Pokaż.
Serio? Nie korzystam.